Lato to jest taki czas zmiany. U mnie było zmianą włosy. Zazwyczaj wszystkie kobiety je rozjaśniają, bo idzie słońce i wtedy te włosy takie naturalne się robią pasemka. No ja postawiłam, że przyciemnię, bo chyba tak jest mi lepiej. Mam bardzo ciemne rysy, ciemną karnację.
A co byś poleciła dziewczynom, które są namawiane do różnych zmian przez stylistów, przez swoje przyjaciółki, przez fryzjerów i bardzo się tego boją? Czy to jest właśnie kwestia naszej odwagi, czy rzeczywiście czasami nie warto decydować się na takie zmiany doradzane gdzieś tam przez naszych najbliższych?
Bardzo dużo osób mi doradzało zmianę koloru i powiem szczerze, że ja bardzo długo się z tym zmagałam. Jak każda kobieta lubię zmiany i zawsze coś mi się szybko nudzi. No ale to takie miałam ciśnienie z pracy, że nie mogę tak często podejmować takich ekstremalnych decyzji. Akurat była duża luka w pracy, bo mieliśmy wakacyjną przerwę, więc stwierdziłam, że to jest idealny moment i zaryzykowałam. Więc chyba warto jest ryzykować. Jeśli dużo osób nam coś sugeruje, doradza, to czasami po prostu warto spróbować.
So forget the future, hijack this moment, just you and me.